Jak analiza konkurencji pomaga w zdefiniowaniu swojej pozycji na rynku? Rozumiejąc swoją konkurencję, możesz zidentyfikować luki i pozycjonować swoją markę tak, aby je wypełnić. To nie tylko odróżnia Twoją markę, ale także wyraźnie podkreśla Twoje unikalne propozycje wartości. Doprecyzujmy, o co dokładnie chodzi. Załóżmy, że większość konkurentów skupia się na efektywności, a zaniedbuje aspekt obsługi klienta. Tutaj leży Twoja szansa. Poszukiwania tylko pokazują, czego brakuje Twoim klientom i rysują drogę, którą możesz podążać, aby firma nie musiała konkurować cenami, czy też topić ogromnych pieniędzy w bezsensowny marketing. Po zidentyfikowaniu luk pozostawionych przez naszych konkurentów, naszym następnym krokiem jest nie tylko wypełnienie tych luk, ale doskonalenie się w nich. Ważne jest tutaj, aby przede wszystkim przeanalizować, czy klienci faktycznie tego potrzebują. Jeśli połączymy potrzebę klienta z luką na rynku, a jednocześnie naszymi mocnymi stronami, mamy unikalną propozycję wartości. To obietnica marki, że spełni konkretne oczekiwania swoich klientów. Obietnica, która pozycjonuje Twoją ofertę jako tą idealnie dopasowaną do zaspokojenia ich potrzeb.